Siema, witam serdecznie moi drodzy widzowie. Dzisiaj nie lada gratka dla wszystkich pasjonatów kolekcji FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, a to dlatego, że w ręce mam Deluxe, moi drodzy, Starter Pack. Tak, dzisiaj byłem w Max Collection, co niektórzy, którzy śledzą mojego fanpage'a, zresztą zapraszam, link w opisie, widzieli, że zakupiłem Deluxe Starter Packi, dokładnie cztery takie sztuki, jedna w rączce, trzy robią za tło, dwa są, są dla mnie, dwa dla przyjaciela Kruszyny. Serdeczne pozdrowienia, Kruszynka. E, czym jest Deluxe Starter Pack, moi drodzy? Ale może jeszcze zanim opowiem wstępniak, zobaczcie, co dzisiaj, idąc do, odprowadzając Wiktora do przedszkola, obok jest szkoła i co rozdawali. Zobaczcie. Zestaw promocyjny, nowość, saszeta, za darmo, ale co mnie zaskoczyło, że do tego dostałem mega zestaw startowy zawierający osiem saszetek, trzy karty, czyli tak jak w Polsce, który kosztuje pięćdziesiąt. Zobaczcie, gratis. Produkt promocyjny nie jest przeznaczony do sprzedaży, a z tego co się orientuję, niektórzy na tym zarabiają wiele, ale o tym nakręcę osobny filmik, jak już będziecie chcieli. Otworzymy sobie taki zestaw promocyjny w następnym filmie. Ciekawe, naprawdę ciekawe. Ale wracając do Deluxe Starter Packu, moi drodzy, najważniejszą rzeczą, że, którą jest ten, która jest w tym Starter Packu, to twardy album, który jest naprawdę piękny. Ja już widziałem w Maxie, te albumy są zacne. Dodatkowo karta do gry, w sensie plansza do, do gry, checklista jako w formie plakatu, trzy saszetki i jedna karta limitowana. Nie ma tutaj X X L-ki ten, ale ja nie kupiłem to dla saszetek, kupiłem to ze względu na, na album, bo jest po prostu rewelacyjny. Zresztą już go, wam go pokazuję. Rozerwiemy sobie to. Tak. Pięknie. Dobra. No i tak jak było wspomniane, jest plansza do gry, których już mam naprawdę sporo. Jest wspomniany album, którego zostawimy sobie na koniec, bo to jest najważniejsza część programu. Broszurka informacyjna w języku niemieckim. No i tu jest już pusto.
Mamy trzy saszetki promo. Możecie zobaczyć. Każda inna, zaraz sobie je otworzymy. Kartą limitowaną macie kodzik, jak chcecie. Nie ma problemu. Jest Ibra! Zarąbiście! Nie miałem Ibry, ktoś miał mi wysyłać. A, chyba mi Kruszyna wysłał już. Ale w końcu trafiłem ją samemu. Dwudziesta chyba siódma limita. Tak mi się wydaje. Trzy saszetki. Mamy jeszcze oczywiście poster, który wiecie jak wygląda, bo to też było normalnie u nas w starter packu dodawane, więc nie będę tutaj robił jakiegoś zbędnego zamieszania. Otworzymy sobie najpierw jeszcze te trzy saszetki i na danie główne zostawimy na koniec. Lecimy z koksem. Zobaczymy, co to będą za saszety tutaj. Mm, dobra. Teammate Akinfiejew, Young. Wow, super, bo tych kart jest mało. Mamy kolejną bazówę. Mamy Vera, Varan. Nie miałem go chyba, ale nie jestem stuprocentowo pewien, ale chyba go nie miałem. Byłoby ekstra. Oraz karta numer sześć. Też chyba nie. Byłoby genialnie, jeżeli bym nie miał tych dwóch kart. Braki są coraz mniejsze. Przynajmniej edycja podstawowa zbliża się do końca powoli, ale na pewno będę potrzebował jeszcze waszej pomocy. Co jeszcze mamy? Mamy Langa, mamy Chaveza, Alabę, Darmiana na bazówkach. I tutaj mamy Draxlera na bazówce i tu powinno być coś grubego. Macie kodzik, łapcie. Jest! Też to jest bardzo rzadkie karty. Mam dopiero dwóch, to jest mój trzeci. International Double Trouble. No co za starter, naprawdę daje piękne karty. Rzadkie karty i double to naprawdę bardzo rzadkie karty. No i a tak sobie otworzę, a co wolno mi? No i zobaczmy, co nam tutaj dali. Blinda, Milanowa, Fejzulanu, Kahila. Mamy key playera Guarina, to jest nasza na pewno powtórka. Oraz Dynamo Inan. No pięknie, bo Dynamo też bardzo rzadko wpada, więc naprawdę jest, jest przepięknie. Tu nam się dekoracja rozwala, więc to dam na bok.
Mieliśmy tutaj jeszcze Cahilla, ale to też jest powtórka, także saszetki dla mnie przede wszystkim bardzo udane. Może nie było jakiegoś wiele hota, ale double jest naprawdę super. No i teraz danie główne, moi drodzy, album. Album, którego postaram się Wam zaprezentować w całej okazałości i chyba będą musiały niestety, ale karty zejść na drugi plan, na pewno przynajmniej w dniu dzisiejszym, bo album na to zasługuje. Zobaczcie sobie, album jest twardy, jest w twardej okładce, no naprawdę jest świetny. Zobaczcie, sam album dziesięć euro. No, tu starter jest troszeczkę droższy. I zobaczcie, jak to wygląda w środku. Macie nowość, wykaz nowości, jakie są rodzaje kart. I macie na do dokładania na śrubokręt dziurki. Tutaj macie checklistę, zobaczcie sobie. No po prostu genialnie ten, ten album naprawdę. Czekajcie, bo tu mi tu trochę niewygodnie i karty niszczę. Tak wygląda checklista. Nie musicie nic z żadnej książeczki wyciągać, wszystko jest spięte. Wygląda to cudownie. Ja jestem tym albumem naprawdę zachwycony. Tu macie checklistę, tam były takie krótkie info. Jest wszystko na swoim miejscu. Pięknie. I co najfajniejsze, z tyłu są już strony i strony naprawdę moim zdaniem fajne. Naprawdę fajne. Myślę, że nie będzie się to niszczyło. No super się prezentuje. Można też sobie te strony później dokładać, odkręcając prawdopodobnie te trzy tutaj śrubki. No musicie sami przyznać, że prezentuje się to naprawdę. Zobaczcie, na półeczce sobie postawić. Mam nadzieję, że każda kolejna edycja Panini będzie wyglądała w ten sposób, bo no szacunek, bo te albumy, wiadomo, które przez lata były od Panini dawane, nie grzeszyły jakością wykonania. Tutaj mamy naprawdę, naprawdę genialny produkt moim zdaniem i to jest na duży plus. Także ja gorąco polecam. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Czołem.